W tym poradniku opowiemy o ciekawych stylach różnych fotografów oraz spróbujemy później zasymulować ich styl obróbki w Photoshopie. Pierwszym stylem, który ostatnimi czasy jest bardzo rozpoznawalny i dosyć ciekawy, jest styl Brandona. Zobaczcie na jego portfolio i co jest cechą charakterystyczną wszystkich zdjęć, że bardzo dobrze na zdjęciach pokazuje światło. Mamy tu wszelkiego rodzaju efekty świetlne w postaci lampek, nocnego miasta. Jak widzimy, głębia ostrości pozwala na uzyskanie fajnego efektu bokeh i do tego dochodzi obróbka kolorystyczna, która można powiedzieć jest z przewagą fioletowo-niebieskich i ciepłych kolorów. Wszystko w jednym tonie, bardzo to fajnie wygląda. I jak widzimy, często wykorzystuje właśnie lampki do swoich fotografii oraz różnego rodzaju światła. Dobra, zasymulujemy sobie teraz podobny styl obróbki za pomocą Photoshopa. Oczywiście w tym celu potrzebujemy odpowiednie zdjęcie. Mamy tu takie zdjęcie i to zdjęcie już na pierwszy rzut oka jest bardzo podobne do pokazanego portfolio. My zaczniemy jednak od nieco innego. Również mamy tu dosyć dużo światełek i zobaczymy, jak uzyskać takie kolory na zdjęciu, jak właśnie w portfolio Brandona. Ok, od czego zaczynam? Zaczynam od powielenia warstwy kontrol J i następnie otwieram sobie filtr Camera RAW. Oczywiście jeśli od razu dysponujemy plikiem RAW, to nie ma problemu, ponieważ zdjęcie od razu załaduje się tutaj w module Camera RAW. I co musimy tutaj zrobić? Naszym celem jest wyciągnięcie niebieskich i fioletowych barw. Tak więc od razu tutaj obniżam sobie temperaturę zdjęcia i zjeżdżam do około piętnastu. Zdjęcie zrobiło się już bardziej fioletowe. Następnie ekspozycja, myślę, na tym zdjęciu jest ok. Kontrast światła na razie zostawiam i cienie podnoszę o pięćdziesiąt. Chociaż możemy nawet nieco więcej. Dobra. Kolory białe również podnoszę i tutaj nawet pokusiłbym się o sześćdziesiąt. Zobaczmy, jak fajnie rozświetliło nam się to zdjęcie. Należy tutaj uważać, by nie było nigdzie przepaleń. Tu mamy lekkie przepalenie. Obniżamy. Dobra. I kolory, właściwie barwy czarne, również sobie tutaj podbijam. Dobra. I co? I jeszcze przejrzystość również leciutko w górę. Ok. Tym sposobem otrzymaliśmy takie barwy przed i po. Jak widzimy, już zbliżamy się do stylu naszego bohatera. I co dalej? Dalej podniesiemy sobie kontrast, ale zrobimy to nieco innym sposobem. Chcemy, by zdjęcie było za lekką mgiełką, która również jest charakterystyczna tutaj dla zdjęć tego fotografa. Zatem obniżam sobie ten suwak w dół, a ten w górę oczywiście, tak. Ok. Jednak chcemy również tym samym wydobyć kontrast. Zatem wystarczy przesunąć to w bok. Ok. I tu tak samo. Tym sposobem wydobyliśmy kontrast. I co dalej? Dalej mamy tu wyostrzanie. To już zależy od indywidualnego zdjęcia. Możemy sobie wyostrzyć. A właściwie najpierw sobie zredukujemy nieco szum. Tak, tak. I teraz sobie wyostrzymy. Dobra, to ustawienie powinno być ok. I idziemy dalej na zakładkę barwa. I tutaj interesuje nas tylko jeden suwak, mianowicie suwak niebieski. Obniżam. I co? Tym sposobem, że obniżam go w lewo, wydobywam troszkę zielonkawego koloru. O to nam właśnie chodzi. Tutaj mielibyśmy fiolety, ale to już by była tutaj zbyt duża dominanta fioletu. Zatem obniżam sobie w stronę właśnie zieleni. Dobra. Idę dalej, idę dalej. I co my tu mamy? Mamy tu jeszcze kalibracja aparatu, gdzie również niebieski główny sobie obniżam w stronę właśnie zielonego. O, coś takiego.
Dobra. I co teraz? Teraz możemy sobie zapisać to ustawienie, przechodząc tutaj w ustawienia, zapisz ustawienia, wszystkie tutaj ustawienia zapisujemy i będziemy mogli skorzystać z tego ustawienia w przyszłości, a wygląda to tak. I jak widzimy, kolory dosyć podobne, w razie czego możemy zmniejszyć krycie. O, tak. I na drugim zdjęciu również możemy szybko teraz dzięki presetom wykorzystać te ustawienia. Wystarczy tutaj sobie wczytać i już mamy te ustawienia. Oczywiście do każdego zdjęcia należy je później dopasować indywidualnie.